Cześć, witajcie. Patrzcie, co do mnie przyszło. 200 saszetek oficjalnej kolekcji reprezentacji Polski. Jak widzicie, wszystko z kodami kreskowymi, czyli nie są to jakieś saszetki Bóg wie skąd. Jest ich równo 200, przed chwilą przeliczyłem. No i jest tu pewna koperta przyszła też. Zobaczymy, co w niej będzie. No i patrzcie, co tu mamy. Coś wspaniałego, bo są tutaj limitki. I patrzcie, w jakich fajnych opakowaniach. Co my tu mamy? Krychowiak, Grosik, Bednarek, Glik. Super. Opakowanie na bok. Fabian, Szczęsny, Jerzy Brzęczek, już były trener. Ewa Pajor, nasza reprezentantka Polski. Mateusz Klich i Arkadiusz Milik. Czyli razem dostaliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 10, 10 limitek. Super, to sobie odłożymy tutaj na dół. No i w tym odcinku, nie wiem, tworzymy sobie może, kurczę, no nie wiem, a otworzymy te trzy. Albo czekajcie, otworzymy troszkę więcej, tylko muszę wyjąć sobie. Otworzymy sobie z 10 saszetek. To jest ile wtedy? 6. Żeby nie było, że krótki odcinek, to otworzymy sobie 10 saszetek tylko. Muszę odłożyć te saszetki na bok, żeby mieć gdzie w ogóle kłaść je. Czekajcie. Mam nadzieję, że ta sterta obok mi się nie zawali. Tu położymy sobie limitki. No i 10 saszetek. Polujemy oczywiście na platynowe karty. Jest ich 18, 17 turbo, 37 ultra i 108 klasycznych i 18 limitowanych. Ok, to lecimy z saszetkami. Pierwsza, kogo tu mamy? Tak jest Zieliński, Błaszczykowski, Bednarek, Tomasz Kędziora i Bereszyński. I to jest karta ultra. Dwie gwiazdeczki. A bazówki będę tu na bok odkładał. Fajna naprawdę dostawa, dziękuję. Fajnie, że się udało dostać taką paczkę, zamówić. Klich, Grosik, Bereszyński, lewy nawet tu wpadł. Patrzcie, jak uszkodzony niestety. No i jest znowu karta ultra Tomasz Kędziora. Mówię, mam nadzieję, że przed Euro, Euro się zaczyna chyba 8 czerwca, to przed Euro uda mi się zebrać całą tą kolekcję, byłbym szczęśliwy. Grosik, Szczęsny, Bereszyński, tutaj lewy znowu. Tylko widzicie, te karty niestety są słabo zabezpieczone albo mają słaby materiał. Jest to chyba słaby materiał po prostu, bo są gibkie dość. W porównaniu na przykład weźmy kartę. No, są na pewno z gorszego materiału zrobione niż karty Panini, ale jest tu krycha jeszcze. No ale jest to nasza polska reprezentacja i fajnie mieć taką kolekcję. Kolejna saszetka, chyba czwarta. Jeden z moich widzów pisał, nie pamiętam niku, ale pisał właśnie, że często trafiają mu się powtórki. Zobaczymy, jak to u mnie będzie. Paulina Dudek, Bednarek, Kędziora i już widzę, że tutaj będzie Katarzyna Kiedrzynek, też karta ultra, czyli nie było jeszcze karty turbo, a tym bardziej karty platynowej. I tu znowu karta ultra, która była. Co tu mamy? Klich, Grosik, Piątek i Glik. Naprawdę fajnie się zapowiada ta kolekcja. Coś fajnego mieć takie karty. Oj. Tutaj jest Paulina Dudek, Klich, Bereszyński, znowu lewy i Krzysztof Piątek. No naprawdę żadnej karty ultra ani platynowej. Turbo, przepraszam, ani platynowej. Błaszczyk. Patrzcie, dwa razy. Reca, Bereszyński i Kędziora po raz chyba trzeci. No więc widzę, karty platynowe będzie naprawdę ciężko.
No bo tu znowu Krzysiu Piątek wpada. Bazóweczki Wojtek Szczęsny, Zielu, Rybus i Lewy. Znaczy chociaż jedna, no niech wtedy turbo wpadnie, jak już nie chce wpaść. Seba Szymański, Krycha, Piątek, Bednarek, no i patrzcie, jest, wpadł. Kamil Glik na karcie, <coughs> przepraszam, na karcie platynowej. Naprawdę fajnie. I patrzcie, jest karta platynowa, o ile się nie mylę, tak platynowa. Sebastian Szymański. 4 gwiazdki, no czyli w końcu padła na 10 saszetek jedna. No i tu jest Kiedrzynek, do tego Katarzyna, Klich, Rybus oraz Krzysio Piątek, nasz polski pistolero. Co tu mamy? Patrzcie, i wpadła na końcu jeszcze turbo karta Klich, czyli te dwie ostatnie saszetki najlepsze. Do tego Wojtek wpadł, znowu Kuba Błaszczykowski, Krzysiu, który wpadł przed chwilą i Arkadiusz Reca. No z kart bazowych na pewno będę miał dużo powtórek na sprzedaż albo wymianę. No ale co wam mogę powiedzieć? Dziękuję za oglądanie. Jak widzicie, naprawdę fajne. Fajnie, że tyle limitek dostałem. Udało mi się ogarnąć. Brakuje mi już chyba tylko w takim wypadku, o ile się nie mylę, jak jest 18, tak? A ja tu mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mam 10, czyli jeszcze tylko 8 limitek, z czego dwie mam na wymianę. Jest to Krycha i jest to Fabian. Co wam mogę powiedzieć? Napiszcie, co wy sądzicie o tej kolekcji, czy będziecie ją zbierać, bo ja jak najbardziej, widzicie, jestem zajarany tą kolekcją. Mam nadzieję, że szybko uda mi się całą zebrać. 200 saszetek, zobaczymy. Dzięki bardzo za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się i napiszcie, czy macie jakieś karty na wymianę i czy wam się podobało. Piątka.